Ashley chodziła po lesie. Co za piękne miejsce! Zatrzymam się tutaj na piknik. Pieczone pianki to najsmaczniejsza rzecz na świecie. Miałam szczęście i znalazłam drewno na opał. Rajciu, jest taka piękna. Dlaczego dziewczyna taka jak ty jest sama w lesie? Jestem Rex, jeden z ważniejszych demonów. <laughs> Zrób z metalicznej tkaniny kawałki do wykonania spodni. Uzupełnij strój czarną koszulą. Ozdób dekolt. Rex nie mógł odmówić założenia czerwonej marynarki z czarnymi mankietami. Zrób parę rogów. Są świetne! Zrobiliśmy duże skrzydła z czerwonego i czarnego filcu. W takim stroju sługa ciemności nie pozostanie niezauważony. Jego motor też przyciąga uwagę. Czy mogę ci pomóc, panienko? Muszę rozpalić ogień. Umiesz to zrobić? To banalne. Nie bez powodu mam te widły.
Aha.
To niesamowite. Dzięki. Pianki są bezpieczne. Weź trochę. Wystarczy ich dla nas obojga. Pstryk. Zrobiliśmy parę wideł. Pomaluj boki. Złoty brokat został przyklejony do zębów wideł. Podczas gdy Ashley podgrzewała pianki na patykach, demon wymyślił alternatywne rozwiązanie. Użycie jego wideł. Na patyku upieczysz tylko jedną piankę, ale na widłach zmieszczą się aż trzy. <laughs> To prawda. Ten piknik był świetnym pomysłem. Zrób z białego materiału kostium anioła. Zszyj kawałki razem, tworząc spodnie. Uzupełnij strój, dodając spódniczkę. Wokół ramion anioła znajduje się puszysty płaszcz. Niebiańska istota potrzebuje skrzydeł. Dodaj do nich pióra. Zrobiliśmy aureolę z wyciora do fajki. Pozdrów Alana, jest aniołem zesłanym z niebios.
Hello.
Oto paradoks. Mogę zrobić wszystko, ale nie wiem, co robić. Muzyka zawsze pomaga mi się zrelaksować. Teraz czas potańczyć.
Aha.
Tak się cieszę, że nauczyłem się tych ruchów. Na parkiecie, w chmurze. Alan!
Nice.
Tańczenie samotnie nie jest fajne. Gdzie jest moja magiczna różdżka?
Hmm.
Znalazłem. Stryk, popyt i książka. Mogą być. Co za ciekawy cytat, muszę go zapamiętać. Ach, jestem zmęczony. Może zamiast tego pobawię się popytem? Nie, pójdę na spacer i poszukam na zewnątrz czegoś do roboty. Idę po ciebie, przygoda. Zrób parasol anioła. Połącz dwie słomki. Zamocuj pręty po środku. Na górze znajduje się aureola, klasyczny anielski dodatek. Alan skacze po chmurach i szuka miejsca do lądowania. Zobaczmy, co tam jest. Plaża, nieźle. Na dworze jest tak słonecznie, a ja zapomniałem kremu z filtrem. Proszę pani, czy potrzebujesz pomocy? Skąd pochodzisz? Spadłem z nieba. Parasol ochroni cię przed słońcem. Dzięki, właśnie tego potrzebuję. Czas na mnie, ale z przyjemnością pójdę z tobą do kina. Do zobaczenia! Ptaki myślały, że parasol jest ich gniazdem. O, ale one słodziutkie. Demon wrócił do domu. Zakochał się. Ach, co mam zrobić? Jak znaleźć sposób, żeby znowu ją zobaczyć?
Hmm.
Kiciu, czy możesz być bardziej ostrożna? Znowu przewróciłaś mój atrament. A, to niezły pomysł. Napiszę do niej list. Nie jestem dobry w słowach, ale mam nadzieję, że zrozumie moje uczucia. Skończyłem. Kiciu, zanieś moją wiadomość do Ashley. Zrób kałamarz z czerwonych koralików. Wybierz wyjątkowe piórko. Dodaj szyjkę i podstawę kałamarza. Idealnie nadaje się do pisania listów miłosnych. Ashley siedziała w parku, czytając książkę. Kiciu, masz coś dla mnie? To ważna wiadomość. Dobra, zobaczmy. O, Rex zaprosił mnie na randkę. Oczywiście, że przyjdę. Rex już tu jest. Ach, co jeśli nie przyjdzie?
Hmm.
Cześć! Ashley! Jesteś tak piękna jak ten bukiet. O, te wszystkie kwiaty są niezwykłe. A psik! Nie martw się, wszystko naprawię. Różowa i zielona modelina zmieniają się w paprykę. Owiń bukiet błyszczącym papierem. Papryczki mienią się brokatem. Proszę, te wszystkie kwiaty są dla ciebie. Czy te podobają ci się bardziej? Liczy się pamięć. Randka została uratowana, a para wypiła słodkie koktajle. A na koniec wybrali się na przejażdżkę na motorze Rexa.
Wydrukuj elementy pudełka. To kartonowe pudełko wkrótce wypełni się chrupiącym popcornem. Ser! Po słonym popcornie możesz napić się napoju. Klasyczna kola to świetny wybór. Alan zaprosił swoją sympatię do kina. Mam nadzieję, że spodoba ci się ten film. O, jest interesujący. Ale są głośne. Czy powinniśmy im powiedzieć, żeby przestały? Nie, też chcę popcorn. Zaraz wrócę. Fajnie, dzięki. Para je popcorn i ogląda film. Ptaki też zdecydowały się na przekąskę. Nie można im odmówić. Zrób różane pąki z papieru piankowego. W bukiecie są bzy i srebrne kwiaty. Anioł przygotował piękny bukiet na swoją randkę. Zrób obrys. Co za urocze pudełko. Wymieszaj modelinę. Pstryk! Zrobiliśmy tabliczkę czekolady. To świetny prezent na randkę. Po filmie Alan zaprosił Ashley na spacer po parku. Jest tam kwiaciarnia.
Hey!
Co za ładna pogoda. O, te kwiaty są śliczne. Które z nich ci się podobają? Może te? Nie. Ashley, a jak te?
Mhm.
A może te? Nie. Psst, czy masz coś specjalnego? Chwileczkę. O, ten bukiet jest najlepszy. Dziękuję. A to czekolada dla ciebie.
Wow!
Jesteś uroczy. Rex zbiera cenne klejnoty. Co mam wybrać dla Ashley? Może złoto? Mam łańcuszki, ale to nie zrobi na niej wrażenia. Kot wskazuje na piękny naszyjnik. Czerwień będzie dobrym wyborem. Muszę to zapakować. O, ty już go nosisz. Oddaj to dla mojej dziewczyny. Prezent wreszcie jest gotowy. Jak myślisz, czy spodoba jej się ten naszyjnik? Napisz w komentarzu. Narysuj łuk na błyszczącym papierze piankowym. Zamocuj kryształy górskie. Ten naszyjnik jest najcenniejszym przedmiotem w całej kolekcji demona. Ashley czekała na niego w parku. Już jestem, Rex.
Hey!
Przepraszam za spóźnienie. Szukałem prezentu dla ciebie. A, nie powinieneś. Uwierz mi, było warto czekać.
Aha.
Wow, nigdy nie widziałem czegoś takiego. Naprawdę mnie zaskoczyłeś. <laughs> A z tego kawałka sztucznego futra możemy zrobić puszystego miśka. Wytnij detale. Zszyj elementy. Dodaj łapki. Na głowie ma uszy. Co za słodka buzia. Trochę magii i misio jest gotowe. To bardzo ładna zabawka. Para spacerowała po parku rozrywki. Spójrz, to gra z nagrodami. Muszę wygrać tę zabawkę. To dla ciebie. Ojej, to zabawne. Poczekaj, wygram dla ciebie największą. Co powinienem zrobić? Uderz z siłą 700. Ale nikt wcześniej nie był w stanie tego zrobić. Dla mnie to łatwe. Alan, wierzę w ciebie. Uderzę i... Tak! Strzała wariuje. Wow! Będę musiał dać ci największą zabawkę, ale na to zasługujesz.
Jej!
Dzięki za wspaniały dzień. Ta para stworzy razem tyle wspomnień. Kogo polubiłeś bardziej? Anioła czy demona? Napisz w komentarzu.